Myślisz, że jesteś tym samochodem. No przecież nie jesteś. No jesteś duża dziunia. Mój makijaż jest szybki. Daję tak, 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 tak. Jak się mówi pewne rzeczy niepopularne, nie wszyscy cię chcą tego słuchać. Przy okazji małego haulu zakupowego chciałam Wam pokazać, ktoś prosił o mój makijaż, nie tyle młodszej, co starszej. I to nie o to chodzi, że dzisiaj będziemy tylko gadali o makijażowaniu się, które jest dosyć kontrowersyjne, czy to na pewno jest to, co kobietki lubią najbardziej. Mój makijaż jest szybki. Tutaj na środek, gdzie się błyszczę, żeby w ogóle jakaś szminka, no to używam Chanelki numer 20 w pyłku. Nie jest bio, od razu mówię, żeby nie było, że ja tutaj coś zmulam. Daję tak, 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 tak. To jest całe to. O. Chodzi o to, żeby się szminka tutaj nałożyła i żeby się tutaj tak strasznie nie błyszczało na czole, bo jestem nakremowana. Potem Wam pokażę czym, bo zrobiłam haul zakupowy przy okazji urodzinek mojej psiapsi. Następnie nadaję kolor takim czymś, to też nie jest bio, ale mam bio, żeby nie było Avril. Jest też taki ciemny, może być bio, jeżeli Ci na tym zależy, certyfikowany Avril. Taki normalny puder w kamieniu. Ale ja lecę tym, cóż mi szkodzi, i takie sobie odkupiłam. O, takie sobie odkupiłam, to już to się wykańcza. Ja tutaj robię tak, tu robię jakoś tak. Tym troszkę sobie robię cienia, zresztą to jest takie trochę zabrązujące. Równo i trochę ucho. I takie coś mam. Dorabiam sobie jeszcze takim jakimś pensilem, akurat to jest jakiś biały starzec. Dorabiam sobie jeszcze więcej piegów, bo ukocham piegi. I tak na chybił trafił. Potem zrobię sobie tatuaż taki piegowaty, bo to uwielbiam. Rzęs nie maluję, biorę zalotkę, zawsze to jest coś, co muszę mieć. No i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Możesz wejść w medytację w tym momencie, pomedytować. I to tak wygląda. I niczym ja teraz pilnuję, żeby mi się znowu jakiś jęczmień nie zrobił, nie przyplątało się jakaś cholerstwo. Mam coś takiego jak Estée Lauder, takie coś do rozjaśniania, ale nie używam tego, tylko biorę sobie takie malutką kropeczkę, minimalną i tego naczyniaka rozjaśniam. Jestem już umówiona na jego wycięcie, ale go tak troszkę rozjaśniam. O.
Żeby go nie było widać. Właściwie go powinnam rozjaśnić przed przypudrowaniem. O, taki, to jest taki malutki, ale po co? W ogóle go nie będzie. Z naczyniakami nic nie zrobisz. Zrobił się w młodości bardzo wczesnej. Uważałam, że to jest zapłodnione jajko i pokazywałam wszystkim moim kolegom i tak dalej. No, ale teraz to już nie chcę mieć zapłodnionego jajka. I mam taki zwykły, chamski Sephory, najtańszy róż. Też mam bio, ale go nie używam, bo ten się tak trochę, widzicie, się tak trochę łyska. I tak, i to jest to, i tutaj jeszcze na czubku nosa. Kupiłam wczoraj w Sephorze konturówkę, bo konturówka bio do tego Avrilu, do tej magenty, ona coś dziwnie nie chce być konturówką, nie chce się zastrugać. I kupiłam nawet zastrugaczkę na grube i małe, no ale to się nie chce zastrugać, to do takiej jeździ. No więc kupiłam takie coś i zobaczymy, czy to jest wysuwane, co to jest. A nie, no to jest do strugania. I zobaczymy. I tak, ja zawsze trochę więcej, bo tu mam za długo. O kurde, a to mam za długo. To. No nie jest ten kolor dokładnie, więc kredką do brwi, bo ona jest najlepsza, zawsze kredka do brwi jest najlepsza, bo jest taka sztywna. A że sobie tutaj trochę poprawię. Wykoloruję sobie tę część, która jest jeszcze, która tak naprawdę jest odstępem od nosa. To też się skraca. Oni tutaj obcinają, tutaj wycinają i tu skracają. Nitka i sobie tak można wszystko pięknie poszyć. I jeszcze tutaj na lecące te powieki, to tutaj robię tak, tym cieniem. O, żeby się nie kontaktować z oczem. Cień mam jakiś taki no-name'owy, ciemny fiolet, fioletowo-brązowy. Ale tym cieniem to robię tylko wtedy, jak sobie przypomnę. Teraz sobie przypomniałam, bo Wam pokazuję. Tu i tu. Brwi nie czeszę, bo uważam, że mam zajebiste takie pomierzwione, dziwne brwi. Lubię je takie. No i teraz tą magentą. Nigdy nie robię podkładów, od razu Wam mówię, nie daję podkładów, nigdy. Bo mi się wydaje, że jestem w kondomie na twarzy wtedy. Po prostu nie daję. Nigdy. Nawet nie wiem, co mi się wydaje, bo to kiedyś mi pani zrobiła na scenę do telewizji i cały czas mi się wydawało, że mam jakąś machę na... No i takie coś. No i takie coś mam. Ombra będzie zrobiona. Włosy rozpuszczam. No a tutaj to wiecie, co ja tutaj noszę. Zwykły taki klips, co jakaś fryzjerka u mnie zostawiła. I skarpetki Vansa są do tego najlepsze. No to tak to wygląda. No to Wam pokażę, dziewczęta i chłopaki. Chłopaków mam nadzieję, że tu nie ma, bo się nie będę, przecież tutaj nie będę zdradzać swoich tych. Tak to wygląda.
Jak wyglądają moje plecki, bo w tej marynareczce wycięłam dziury, bo była nudna. Jakaś taka nudna. Taki outfit. No widać, że mam te oczy takie blade, ale to nic. Ale mi się to podoba zajebiście. Dzięki temu ta szminka dobrze wygląda. Teoretycznie. Mogłaby lepiej. No światło może jest kijowe. Może tu lepiej? Nie wiem. Wow, wow. W ogóle to jest niesponsorowane, nikt, żadna firma Yves Rocher nie ma o tym pojęcia, co ja tu będę mówić. Omijałam ją szerokim łukiem, no nie była w ogóle taki okropny skład i tak dalej. I nagle przypadkowo przechodzę alejką galerii i okazuje się, że firma Yves Rocher całkowicie zmieniła się. Jest masę produktów bio i że jest naprawdę jeszcze ta jakość wysoka do ceny. Ceny są powalająco niskie według moich kryteriów kupowania jakiś tam za jeden krem z Sephory porównywalny naprawdę, jeżeli chodzi o wyniki. Można kupić sporą paczkę. Tu jest taka polityka cenowa, że dostajesz ciągle zniżki za coś, prezenty i tak dalej. Teraz tak, wzięłam taką malutką torbę w Sephorze, bo jeszcze parę rzeczy kupowałam, a potem w sklepie Yves Rocher już wzięłam tylko jedno, bo dla psia psi tutaj nakupowałam rzeczy. Naładowałam, potem żałowałam, że nie kupiłam sobie drugiej torby Yves Rocher, no bo tak to wygląda, że to po prostu było bardzo na granicy upadku. No to tę konturówkę Lancome Idole to już żeście widziały, to już użyłam tutaj na gębusie. Jeszcze z Sephorze kupiłam, no to ten sam puder, bo nienawidzę mieć takiego strasznego, brzydkiego i tamten stary wezmę sobie do Francji, go wykończę, bo tam w ogóle nie używasz takiego pudru, bo zaraz jesteś opalona i już nie ma potrzeby, a tutaj będę miała na zimę nowiutki, śliczny, leżący, bo on bardzo jest estetyczny, fajnie wygląda, ładnie, tak? W Sephorze jeszcze coś kupiłam, aha, kupiłam zastrugaczkę. Do tej, widzieliście, do tej kredki, której się nie dało zastrugać. I zobaczymy, to jest marka Sephora i on jest malutka i dużutka. I zobaczymy, czy to się będzie strugało. A teraz przechodzimy już do, ja dla siebie to zawsze tam kokosowy do kąpieli, płyn. On ma 90 tam ileś, 6% czystości biologicznej, więc bardzo w porządku. Tam zawsze troszkę się coś tam dostanie, kij z tym. Już nie jestem taką ortodoksyjną laską jak kiedyś, jak na początku wchodziłam w te wszystkie rzeczy. Jedzenie tak, ale no tutaj no bez jaj.
A psiapsi kupiłam na ten prezent. Jej kupiłam opcję całą różaną. Wszystko z róży, róże. Do kremu podwójny bardzo jest dobry. Ten krem Rich bardzo dobry. Kupiłam go pierwszy raz we Francji. Myślałam, że go w Polsce może w Yves Rocher nie ma. Jest i jest opcja dzienna, noc, to jej kupiłam taki prezent i do tego serum pod oczy. Nic nie wiem o tym serum, ale ten krem znam, znam, znam. Polecam. No, a tutaj, co to sobie tu kupiłam? Też kupiłam sobie tą różę jeszcze. Nie, to jest, może to jest jej. I zabrałam jej? Nie, tutaj ona ma. Dobra. Dostałam w prezencie metamorfozę, jakiś tusz czarny. Wzięłam sobie maseczkę taką, znaczy skrable do gęby, bo ja lubię, jak jest tak ostro. I sprawdziłam na palcu, jest ostro, ale to, czy to będzie oczyszczać, no to zobaczymy. O Jezu, gorąco mi. Kokosowy krem do rączek. No te kremy do rąk, no po prostu przyjemnie mieć takie gładziutkie rączki. Szczególnie, że teraz idą chłodniejsze dni. Tych kremów, to sobie nakupiłam większą ilość. A dla psiapsi kupiłam jeszcze kolor do jej oczu, taki, bo ona ma takie niesamowite oczy, takie jak właściwie ja te kolczyki, taki turkus coś. I bo nie chcę tam grzebać. I co jeszcze jej kupiłam? Róż śliczny i tak dalej. No dobrze, to mamy. Teraz idziemy do przekazywania wielkich mądrości. Jesteś skazana na sukces. Porażek nie ma. Świadomość, absolut, źródło, nie zna porażek. To twoje ego ocenia, czyli to twoje fałszywe ja ocenia i nadaje znaczenie, porównuje i tak dalej. I ono mówi, że to zdarzenie jest porażką. Oczywiście ono jest w potwornym, niesamowitym błędzie, dlatego że to jest absolutna przeszłość, to co widzisz. W związku z czym ocenianie czegoś właściwe i prawidłowe byłoby cofnięcie się do przyczyny, o tym, o czym mówiłam w ostatnim filmiku, czyli kto pierwszy dotknął pierwszego kosteczki domina. Reakcja lawinowa. Kto poruszył pierwszy atom? Ja ci powiem, bo tak jest trudno sobie wyobrazić, co to jest to ego. No wyobraź sobie, że ty jako świadomość masz tu zadanie ewoluować, bo tak chcesz, bo wiesz, że ewolucja jest wszystkim. Gorąco. Ewolucja jest wszystkim, bo się tak zgrzałam, wiecie, z tym, bo tu jest w ogóle rozpalone wszystko, nagle się na dworze zrobiło ciepło, a ja tutaj nastawiłam, już grzeją kaloryfery, chyba włączę zaraz klimę, szalenie oszczędnie.
Kaloryfer jest ziemny, takie podpodłogowe. I masz poruszać się z punktu A do punktu B. W punkcie B już jest progres, rozkwit, a w punkcie A jest też progres, też rozkwit, ale troszeczkę mniejszy. Bo ewolucja polega na tym, że jest coraz lepiej, coraz to lepiej, coraz to lepiej. I stwierdzasz, że szybciej ci będzie się poruszyć samochodem. Bezpieczniej, szybciej. I wsiadasz do samochodu i jedziesz tym samochodem. I jest szybciej, ale samochód może się zepsuć i tak dalej. Wtedy możesz wysiąść i pójść na piechotę. Nic się nie stanie. Troszkę opóźnisz przyjście. A to twoje ja, to fałszywe ja, to jest ten samochód. I on, ten samochód, myśli, że on jest tym wszystkim, że on jest najważniejszy. A ty go możesz opuścić i dalej jesteś świadomością. Dalej jesteś Bridget, dalej jesteś Kate Walker w serwerowni, która to wszystko stwarza, która to wszystko robi. Jeżeli ty będziesz się cały czas identyfikować z tym samochodem, ja nie chcę go pauperyzować, ja nie chcę go nazywać gratem czy czymś takim, bo to może być Porsche, najnowsze jakieś, to nie wiem, co tam lubisz, Bentley czy coś. Tak, to jest pierwsza zasada, żebyś to pojęła. Czy ty jesteś tym samochodem, a ten samochód to jest to ja, to jest to twoje ciało, to jest to wszystko, co się z tym identyfikuje i myślisz, że jesteś tym. Myślisz, że jesteś tym samochodem. No przecież nie jesteś, no jesteś duża dziunia i wiesz, że nie jesteś. LINK do fenomenalnego, rewolucyjnego e-booka Niekochana, czyli co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, mojego autorstwa, i znajdziesz gdzieś tutaj pod tym filmem. Mega, to działa, prawo założenia działa, prawo przyciągania działa. Wracamy do tego sukcesu. Sukces dzieje się teraz. Sukces wibracyjnie dzieje się teraz, jest zawsze w teraz. Ale możesz zadać pytanie, co było jego przyczyną? I jak się cofniesz wstecz, to zobaczysz coś, co może cię zasmucić, ale w rzeczywistości to jest optymistyczne, że są zarówno wygrani, jak i przegrani od początku. Na samym początku są wygrani i przegrani. Porażki nie ma, ale to, co właśnie ten samochód, to ego, to fałszywe ja, to coś cały czas każe ci się porównywać, oceni jako brak sukcesu, czyli porażkę, wynikło nie wtedy, tylko po prostu wcześniej. Wszystko, co widzisz, to jest stary news. Tego się nie da zmienić. Ale co się da zmienić? Da się zmienić teraz po to, żeby w przyszłości zobaczyć zupełnie coś innego. Czyli teraz, jeżeli ty myślisz, że od ciebie nic nie zależy, że to możesz zmieniać tam w tym lustrze, jesteś przegrana.
Jesteś przegrana i zobaczysz porażkę. I to jest nieuniknione. Jest pytanie, dlaczego ty tak bardzo obstajesz przy opisywaniu problemów? Dlaczego tak bardzo szukasz teraz, chcesz opisać swój problem? A dlaczego nie zajmiesz się rozwiązaniem, wibracyjnym stanem rozwiązania? Jeżeli zajmiesz się wibracyjnym stanem rozwiązania problemu, pamiętaj, że jak ty emanujesz problemem, to ty chcesz ściągnąć wszystkich wokół do swoich wibracji. Jeżeli zajmiesz się rozwiązaniem, to pojmiesz, że to rozwiązanie będzie oznaczało, że już jesteś człowiekiem sukcesu. To rozwiązanie będzie oznaczało, że wreszcie pojęłaś, że zrozumiałaś, że sukces jest nieunikniony, ponieważ on nastąpi. To jest coś takiego, jest nieodwołalne. Nieodwołalne, jeżeli się pojawi taka przyczyna, to jest prawo przyczynowości i skutku. Tak działa wszechświat. Nie ma od tego odwołania. Nie wiadomo, dlaczego on tak działa. Nie ma przypadków. Wszystko ma swoją przyczynę. I jeżeli ty jesteś w wibracjach przyczyny, która będzie rozwiązaniem problemów w przyszłości, rozumiesz? Czyli wyskoczysz do przyszłości, tam rozpoczniesz w wyobraźni, wibracyjnie to stworzysz. Poczujesz się dobrze. Czasami wystarczy poczuć się dobrze. Pepsi, ale o czym ja mam marzyć? To jest coś takiego, a zrobię sobie zamówienie w Amazonie, ale niech mi przyślą coś. Jakąś sukienkę, może buty, cokolwiek, coś. To jest obojętne, jak to będzie wyglądało w sumie. Takie ładne mam, ładne, ale nie dostaniesz nic. Wszechświat to źle zinterpretuje. I powiesz, ale jak to przecież Bridget Jones to jesteś ty, graczka. To tak nie działa. To jest odbiór wibracyjny. Jak ty nie wiesz, czego chcesz jako gracz, to dlaczego wszechświat ma wiedzieć? Przecież ty jesteś tym wszechświatem, ty jesteś tym twórcą. To jest tak, jak jesteś wyższym systemem świadomości, jak wracasz do wyższego systemu świadomości i chciałeś tutaj rozkręcić tą całą zabawę. I tylko liczyłeś na to, że nie musisz mieć wyobraźni, tylko że tak się samo rozkręci. Wszystko ma przyczynę. Każde zwierzę, każda mrówka, każda komórka, każdy atom. Wszystko składa się z atomów. A dlaczego nagle komórki w twoim ciele stwierdzają, ach, będziemy sercem i zaczynają tworzyć taką tkankę? No bo jest cały czas proces tworzenia. Jesteś skazana na sukces, a jednocześnie paradoksalnie od razu na początku są i przegrani, i wygrani. Od razu na początku.
I jak tego nie zrozumiesz, jeżeli będziesz cały czas martwe lustro skrobać, jeżeli nie będziesz robiła dziwnych rzeczy, jeżeli będziesz wchodziła cały czas w tą ocenę. Ja w filmie opowiadam poprzednim, że można sobie różne rzeczy rozkminiać u siebie, jak masz do swojej publiczności. Wara od mojej publiczności. Wara. To znaczy, możesz tu przyjść, ale i będziesz tutaj pieprzyć, to ja cię wywalam. I oczywiście chciałam też sprostować to kwestię tych niskich facetów. Ci, co mają na to wyrąbane, bo wiedzą, że tak jest, to się po prostu nie obrażają. Bo jest tak, ja nie powiedziałam, że niski facet musi być bogaty. Niski facet, który chce uderzać do najbardziej pożądanych kobiet na świecie. A oni działają tak, że dzisiaj ta modelka jest najbardziej pożądaną kobietą na świecie. Dla playboyów, dla ludzi bardzo bogatych, bo modelka, typ takiej chudej blondyny wysokiej, czy tam brunetki, to jest uosobienie sukcesu. I nawet to jest takie coś, że przez to, że gdybyś nie był taki niski, to może byś nie zrobił takiej kasy. I nie miałbyś tego poczucia. I powiecie, że to jest rodzaj sprzedajnych istot. Nie. Taki facet, który widzi, że działa i ma sukces, zaczyna mu się wszystko zmieniać w głowie. Zaczyna wierzyć w siebie. Już musiał wierzyć wcześniej, ale to się jeszcze umacnia. I podchodzi ci taki i mówi tak, jak Polański. Wszystkie miały miękko w majtkach. Przecież to jest też mały chłopak. Ja już nie mówię teraz o tam jego historiach z tą amerykańskich i z pedofilią i z tym wszystkim. Jest taka hierarchia. Jest słoń, jest lew, a potem jest tygrys, jest niedźwiedź też. A jak nie, to wybrać sobie jakąś tam laskę, jak czujesz, że jesteś kompleksiarzem. Kompleksiarze to przyciągają też kompleksiary, to jest inna sprawa. Czyli jak ja nazywam mój styl ponowoczesnością, rozkompletowaną ponowoczesnością Pepsi Eliot.
Rozkompletowaną ponowoczesnością Pepsi Eliot. To znaczy, że ja wyskakuję do przodu i stamtąd kreuję, nie naśladuję. Dlatego wiele osób tego nie rozumie, co ja tutaj wyprawiam. Bezczelnie mi tutaj zaznaczają coś, nie mając pojęcia, że mieszam style. Gdybym miała się ubrać tak, że wchodzę do Chanelki, ubieram się od stóp do głów i wydaję tę masę kasy i wyglądam tak jak ten model, ten manekin, to bym się zeżygała. Ponowoczesność, bądź ponowoczesna, czyli wybiegnij do przyszłości i zrób se dzisiaj. Wybiegnij wyobraźnią, wibracjami, czyli nie siedź przy problemie, nie siedź w tym dole, nie pogłębiaj tego dołu, czyli cały czas ta sama gadka. Wyskakuj do przyszłości, a świat się otworzy przed tobą. On tylko czeka, bo to jesteś ty. On tylko czeka, żebyś zaczęła brać, zrywać te jabłka. Nikt ci niczego nie zakazywał. To jest totalny absurd. To jest wszystko ego, to jest ten samochód. On cię nie chce puścić. On twierdzi, że ty nie możesz, ty możesz wszystko próbować. To jest wszystko względne. Wszystko jest względne. Karma jest taka, w co wierzysz. Nie wierzysz, nie ma karmy. Nie ma kary za grzechy. Poczucie winy to jest lęk przed karą i stwarzasz karę. Sama sobie stwarzasz. Stwarzasz sobie karmę. Ale kiedy tego nie poczujesz, żeby nie było mnie znowu za słówka, że ja psychopatów. Natomiast jak jesteś niskim facetem, masz na to wyrąbane, szukaj karlic i będą zachwycone.
Nie obrażajcie się, że mówię wam, żebyście przestali opisywać te wasze problemy i nazywali to problemami w ogóle.
Jeżeli ja bym weszła w to i zaczęła was nie próbować od razu z tego wyciągnąć natychmiast, omijając ten problem, to byśmy razem zaczęli pogłębiać ten problem. Tak to działa. Po prostu twoim podstawowym zadaniem jest dostosować się do wibracji miejsca, gdzie problemu nie ma, po drugiej stronie twojego problemu. I wtedy wszystko nabierze odpowiedniego rozpędu. Dla większości ludzi to, co widzisz, czujesz, smakujesz, to powoduje, czyli to twoje czucie teraz, to powoduje, że tworzą się odpowiednie do tego wibracje. A przecież jeżeli czujesz się źle, a przecież to, co widzisz, to jest przeszłość. Przeszłość to jest wynik poprzedniego czucia. W związku z czym jest nielogiczne, absurdum, antylogiczne. To jest sofizm, kazuizm, czyli błąd na wejściu, a potem się kontynuuje wypowiedź pozornie logiczną. To jest przeszłość, więc ty się czujesz w stosunku do tej przeszłości, pokazując obraz kolejny teraz, który też jest przeszły. Czyli trzeba wyskoczyć, wyobrazić sobie inną sytuację i tamtą poczuć. Skoro to czucie tak bardzo utożsamia się z tą twoją rzeczywistością. Skoro tak, no to tę iluzję zamień na inną iluzję z przyszłości i osiągniesz to, co będziesz chciała. Nikt ci tego nie musi z zewnątrz zawalidować. Nikt ci tego nie musi potwierdzić. Nie wierz w to. Na tym polega ten pierwszy krok przebudzenia, że jesteś autorką tego wszystkiego, że ten program wirusowy nałożony na twój umysł, ten cały twój mental, to jest cudowna rzecz, pozwalająca ci myśleć logicznie, ale z kolei ten program, ten wirus powoduje, że nie korzystasz w taki sposób z tego mentalu, żeby się wesprzeć zarówno w duchowości, jak i swoje ciało. Bo masz ten mental poharatany, nieszczęśliwy, psychotyczny, neurotyczką jesteś, no i tak się strasznie boisz.
No i jeszcze wczoraj kupiłam oprócz tam kryminałków na wyjazd i nowej Masłowskiej. Że zaczęłam, miała być na wyjazd, ale nie mogłam się doczekać, już ją wczoraj zaczęłam czytać, ale mnie zmorzyło. Vogue Living australijski. Polskiego Vogue'a Livingu nie kupuję, nie czytam, beznadziejny, dopóki się nie opamiętają, nie poprawią. Mało wnętrz, praktycznie nic, jakieś reklamy słabej, takiej nudnej, jakichś wyrobów szklanych i tak dalej. Nudy. Tutaj nawet jak są reklamy, ja nawet, no bo zawsze w takich Vogue'u jest reklama, no masę reklamy, ale są z najwyższych sortów, są ciekawe wnętrza. I nawet nie kupuję tego polskiego. Byłam zachwycona, że jest, ale już nie jestem. Po prostu mi się to strasznie podoba. Uwielbiam, kiedy oglądasz pismo i pozostaje jakaś taka tęsknota w tobie, takie coś nieuchwytne. Patrzę, że ono kosztuje 93 zł.
Ale naprawdę to jest kwartalnik. Warto. Troszkę cienki. Ubolewałam, że w covidzie nie wychodził. Jedyny właściwie Vogue, który kupuję, bo o modzie nie kupuję, ale zawsze radośnie inspiracja. To jest to. Wracając do takie ostateczne podsumowanie. Nie emanuj problemami, nie emanuj tymi zadaniami. To są zadania. To są zadania, które pomagają Ci osiągać sukces. Bo jak zrozumiesz, o co w tym wszystkim biega, będziesz skazana na sukces. Sukces się dzieje. Sukces jest w teraz, więc jeżeli go teraz nie odczuwasz, to znaczy, że jeszcze za mało Cię jest w ponowoczesności, za mało Cię jest w przyszłości, za mało jest Cię w marzeniach. To jest coś pięknego. To jest też piękne, że możesz tak naprawdę zrobić wszystko. Nie bądź zwyczajna. Taka zwyczajna od tyłu. Bądź zwyczajna z samej góry. Bądź najpiękniejszym pomidorkiem, który sprzedawca kładzie na samym wierzchu. Bądź pomidorkiem wabiącym. Nie bądź że tym takim pomidorem ściśniętym, który musi... Jesteś skazana wtedy już od razu na porażkę. Piętrzeniem problemu. Jedyna sprawiedliwa. Wejrze się zaśmiej, wejrze olej. Lekkie. Jak to było? To my Niko wypierdalać. Po to, żebyście mogli tu przyjść jeszcze raz. Inni, świeżsi, rano. Ja mówię nie do was, kochani, tylko do tych lasek. To też jestem ja. One też to jest ta krytyka. Ale oczywiście wyleciała taka, no bo przecież ja nie będę się tutaj użerać. Ja nie będę tutaj sobie psuć atmosfery, no, tej pięknej. Proszę, zostaw ślad węglowy, zostaw jakiś znak, zasubskrybuj kanał, lajkuj, czekam. Bye, do rychłego.